Emerytura znowu sprawi, że Polakom zrobi się gorąco. Prezes ZUS nie ma w tym temacie złudzeń, kto inny zostanie odpowiedzialny za zliczanie świadczeń emerytalnych. Okazuje się, że przez tę decyzję wiele osób straci pracę. Emerytura sprawi, że wiele osób straci pracę. Decyzja już została podjęta, a w życie już niebawem wejdą nowe rozwiązania, które sprawią, że kto inny będzie miał za zadanie naliczać nasze emerytury. Prezes zusu nie ma złudzeń, że to koniec pewnej epoki. Emerytura w Polsce. Prezes ZUS wprowadza innowacyjne rozwiązania. Każda nowa wiadomość, która dotyczy wypłat świadczeń emerytalnych, budzi niebywałe kontrowersje. Emerytura została niedawno podniesiona, tak by osoby, które otrzymują najniższe świadczenia, mogły zgromadzić więcej pieniędzy w swoich portfelach. Dziś pojawiły się kolejne informacje dotyczące tego tematu i okazuje się, że nie są to dobre wiadomości dla Polaków. Prezes ZUS Gertruda Uścińska nie ma złudzeń, czas na wprowadzanie innowacyjnych rozwiązań. Uścińska zdradziła w ostatniej rozmowie z gazetą Fakt, jak będą wyglądały prace związane z małym zusem, ale także przekazała niebywale smutne informacje. Okazuje się, że rozporządzenie i prace, które właśnie się rozpoczęły, sprawią, że wiele osób może się pożegnać ze swoją pracą. Emerytura spowoduje, że wiele osób straci pracę, pracujemy nad projektami cyfrowymi. Chcemy udostępnić aplikację mobilną dla płatników składek. Będzie można ją ściągnąć na smartfon i wykonać z niej przelew do ZUS. Chcemy ponadto wyręczyć płatników z generowania i przesyłania nam deklaracji ubezpieczeniowych i obliczania wysokości składek za podległych pracowników. Idziemy także w kierunku automatyzacji przyznawania świadczeń, zdradziła w rozmowie.
Okazuje się, że kierunek obrany przez ZUS pozbawi pracy wiele osób. Pomysłem, który ma zostać już niedługo wprowadzony, jest bowiem robot, który będzie odpowiedzialny za zliczanie świadczeń emerytalnych. Emerytura nie będzie już liczona przez pracowników zusu, a przez mechanizmy komputerowe. Dzisiaj grzeje, jeden. Oszukał mapy Google w banalny sposób. Lepiej im bezgranicznie nie ufać. Dwa. Niestety, nagła śmierć zabrała wybitnego profesora. Zostanie zapamiętany za swoje zasługi. Pytanie, czy człowiek jest nam koniecznie potrzebny do tego typu spraw? Czy lepiej dla niego, dla zakładu i dla klientów nie będzie, jeśli zajmie się bardziej skomplikowanymi zadaniami, dodała prezes zusu. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.